Olu, w pierwszej połowie wniosłaś do naszej gry dużo ożywienia, no i nieźle to wyglądało po tych pierwszych 30 minutach. Wydawało się, że jest szansa nawet na dwa punkty z Dunkami.
No oczywiście pierwsza połowa zakończyła się remisem, także na pewno w drugiej połowie wszystko się rozstrzygnęło. Ciężko powiedzieć tak naprawdę, co się stało. Na analizę tego meczu przyjdzie jeszcze czas. Na razie na gorąco, co można powiedzieć, nie wypełniłyśmy tego, co nam powiedział trener. W pierwszej połowie konsekwentnie grałyśmy to, co nam powiedział, zwłaszcza w obronie. W drugiej połowie nie wiem, co się stało. Dlatego no, przegrałyśmy i musimy podnieść się i następny mecz wyjść z podniesioną głową. Myślę, że w tej drużynie atmosfera nigdy nie padnie, dlatego na każdy mecz będziemy się motywować i gryźć parkiet do ostatnich minut.
No i jeszcze jedna rzecz, bo w zeszłym roku przegrałyście mecz o trzecie miejsce z Dunkami podczas Mistrzostw Świata, a teraz była ta chęć rewanżu, no ale nie udało się to. To jest jeszcze jakaś dodatkowa złość w was?
Oczywiście, no co można powiedzieć, zwłaszcza dlatego, że pierwsza połowa, jak już powiedziałam wcześniej, zakończyła się remisem, w drugiej połowie odskoczyły nam strasznie. Wynik nie do końca odzwierciedla to, co było na boisku, dlatego to tak głównie boli. No ale już jest po meczu, już to jest historia, musimy się skupić na następnym.